Dzień dobry. Jedna z osób mówi tak: Jacek, tylko nie wchodź w politykę, proszę cię, nie wchodź w politykę. Nie chcę, nie chcę, ale muszę. To jest tak. No niestety żyjemy w takim świecie, gdzie antychryści kombinują, żeby przejąć władzę. W Polsce też. No to każdy katolik ma obowiązek walki z antychrystami. Jeśli ktoś walczy z krzyżem, to to jest mój wróg. No nie lubię wrogów. Nie lubię wojen. Jestem stworzony do raju. No nie lubię tego. Nie znoszę polityki. Nie znoszę. Mam wstręt. Ale z powodu tego, że ci ludzie walczą z Jezusem Chrystusem, no to muszę wejść do tej walki. No nie chcę tego okopu włazić, ale muszę. I to każdy niestety katolik ma obowiązek walki z antychrystem. Wiadomo, no nikt z nas tego nie lubi. Ta polityka jest straszna, jest straszna i no nic dobrego z tego nie wygląda. Nie, no wygląda strasznie ta polityka. Ale walka z antychrystem to absolutny obowiązek. A tych antychrystów w Polsce się mnożyło. To nie tylko jeden, ten co walczył z krzyżem w Warszawie, ale jest ich więcej. Jest ich więcej. Walka z antychrystami to post, modlitwa, jałmużna. To walka z szatanem. Czyli im bardziej święci jesteśmy, tym nasza moc walki z antychrystem jest większa. Także kiedy my się uświęcamy, antychryst słabnie. No więc życzę wszystkim owocnej walki z antychrystami, bo ci, co walczą z antychrystami, to dodatkowe ordery będą mieli w raju. Żartuję oczywiście. No tak jest, ale jakby to powiedzieć, nie najważniejsza ta historia z tymi orderami, ale walka z antychrystem jest koniecznością. Dobry Boże, dopomóż nam w tej walce. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom Aniołów Świętych. Dziękuję Tobie, Panie Boże, i wszystkim błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Przypominam, że to moja prawa ręka, a kamera odwraca strony. Miłego dnia wszystkim życzę.